<laughs> Stop. Co? <laughs> Nie wierzę, czy oni urządzili sobie piknik? Jestem w szoku, wygląda na to, że postanowili zjeść z Red Evils. Widzicie, dziewczyny, szykujecie dla nich drugie śniadanie, a oni sobie siedzą z Red Evils. To co, idziemy do nich? Nie, dziewczyny. Jeżeli czują się tak dobrze i dobrze się bawią, to niech się dobrze bawią. Diana, jesteś zła? Dziewczyny, nie jestem zła, ale jestem po prostu zszokowana zachowaniem chłopaków. Te Red Evils podrywają naszych chłopaków, a chłopakom to nie przeszkadza. Hej, króliczki!
Hej dziewczyny.
Hej dziewczyny.
Cześć, a co wy tu robicie? Stella wyrzuciła nas z willi. Moim zdaniem trochę przesadza. O, znowu coś przeskrobałyście. Wiecie, koteczki, nie będziemy się teraz zajmować waszymi problemami. Mamy problemy z Red Evils i naszymi chłopakami. Ach, Red Evils, one są obrzydliwe. A może wy pomożecie nam, a my pomożemy wam? My się szybko uporamy z Red Evils. Hmm, brzmi interesująco, a od kiedy chcecie nam pomóc? Wy macie problemy, my mamy problemy, to wzajemna pomoc.
Dziewczyny, wy macie lunchboxy, macie tam jedzenie?
Nie mieliśmy czasu zjeść, Stella nas wyrzuciła.
Tak, to lunchboxy. Jak chcecie, możecie je zabrać. Nie są już nam potrzebne.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
A o wzajemnej pomocy pomyślimy. My pomożemy wam ze Stellą, a wy pomożecie nam z Red Evils. O, dziewczyny, zostańmy przyjaciółkami. W tej willi wszyscy nienawidzą was i nas. No, króliczki, po prostu nam powiedzcie. Okej, koteczki, zgoda. Dobra, dziewczyny, musimy iść. Mamy teraz trening. Do zobaczenia.